Tu SP8 Gustaw Karol, Grzegorz, Jasło. Tak wygląda moja antena na pasmo 2 metry i 70 cm w przewodzie kominowym, nieużywanym. Zaraz Wam troszkę więcej przedstawię, jak ona pracuje.
Ej, papa.
A tutaj mamy, momencik, na zbliżeniu jest strasznie dużo tutaj. A tutaj mamy sterowanie naszego rotora.
Hello?
Tak to wygląda. Poprzez przekładnię 1 do 1, przekładnia kątowa, ale jest 1 do 1, więc podczas wiatru może obracać. No i sobie to obracam, tu jest taki wskaźnik, nie mam żadnych stopni, tylko tak z wyczuciem, prawda, 90 stopni i tak dalej, i tak dalej.
Nie, lęki. Lęki. Lęki.
Oczywiście nie obraca się dookoła, jest taki stoper.
Nie, lęki.
I to się kręci tutaj, a w przewodzie kominowym jest rurka PCV FI 50 o długości około 7 metrów.
Lęki.
Ale żeby nie było zagiętko, to jest w niej kantówka drewniana, kilka kantówek drewnianych, bodajże chyba dwie po 3,5 metra każda, która usztywnia ten maszt w środku. No i to by było na tyle. Pozdrawiam. Tu jest SP8 Gustaw Karol, 73.